Specjaliści ostrzegają, że pomysł liberalizacji skupu i utylizacji akumulatorów jest groźny, bo trudniej będzie kontrolować, czy trucizna zawarta w bateriach nie ląduje w rzekach czy w rowach. Co ciekawe, niebezpieczny dla środowiska pomysł wyszedł z Ministerstwa Środowiska. Michał Kwiatkowski.
Akumulator. 5 kg ołowiu, kwas siarkowy i jeszcze kilka pozycji z tablicy Mendelejewa.
Można się poparzyć lub poparzyć górne drogi oddechowe.
Tyle od strony technicznej. Ciekawiej jest od strony finansowej. Tona ołowiu kosztuje ponad 5000 zł. Takie pieniądze kuszą. Legalny skup i utylizacja akumulatorów, w tym najgroźniejszych dla środowiska ołowiowo-kwasowych, podlegają ścisłej kontroli. Lecz Ministerstwo Środowiska zamierza zliberalizować rynek. Stare baterie i akumulatory rozkładałaby nie jedna duża, tylko kilka małych firm. To prezent dla szarej strefy recyklingu, ostrzegają eksperci.
Ktoś, kto nie będzie miał laboratorium, na papierze wykaże, że wszystko podał recyklingowi, co mógł, a resztę przekazał następnym kontrahentom, którzy doprowadzą dzieło do końca. Natomiast to jest tylko teoria.
Ministerstwo odpowiada, że z surowych, najsurowszych w Unii Europejskiej norm ekologicznych nikt nie zamierza rezygnować.
Żeby wejść na rynek i starać się o wykonywanie takich zleceń jak przetwarzanie akumulatorów zużytych czy baterii, będzie trzeba uzyskać dokładnie takie same pozwolenia jak te firmy, które już w tej chwili funkcjonują na rynku.
Ale w praktyce kontrole resortu środowiska są wyrywkowe, ostrzega raport Kancelarii Prawnej generała Adama Rapackiego. Wróci też problem wyłudzeń VAT-u.
Pozoruje się, że przewożone są akumulatory do regeneracji i można tutaj budować karuzelę, w oparciu o której wyłudzać VAT.
Ołów do skupu, a resztę do rowu lub przez lejek do butelki na wysypisko. Resztę, czyli kwas i jeszcze groźniejszą od niego pastę ołowiową.
Jest materiałem, który ma tendencję do wtórnego pylenia. Może zatem znaleźć się w powietrzu wdychanym przez nas.
3 lata temu Polska zobowiązała się do recyklingu 100% akumulatorów. To ekologiczny rekord świata. Skutek uboczny? Rynek podzieliło między siebie kilka firm, które spełniały wyśrubowane normy. Ale przyroda zyskała. W nowoczesnej gospodarce rynkowej cenna jest i wolna konkurencja, i sprawy ekologii. Ale ironią losu jest fakt, że za obronę wolnej konkurencji wzięło się właśnie Ministerstwo Środowiska. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.